Pojawiła się kolejna atrakcja na puławskich Błoniach. Jest to tyrolka, czyli lina do zjazdów dla dzieci i dorosłych. W najbliższym czasie powstanie również taśma do utrzymywania równowagi. Przedsięwzięcie zostało zrealizowane w ramach budżetu obywatelskiego na ten rok. Projekt zakładał zbudowanie małej tyrolki na Błoniach. Jego celem było stworzenie miejsca do aktywnego spędzania czasu. Konstrukcja tyrolki o długości 33 metrów jest oparta na kilku słupach. Początkowo zakładano, że będzie między drzewami, a otaczać ją będą zasadzone krzewy. Podczas realizacji zrezygnowano z tego pomysłu, tłumacząc to kwestiami bezpieczeństwa. Małe rozmiary liny umożliwiają prowadzenie się dziecka przez idącego pieszo rodzica, dzięki czemu jest przystosowana dla najmłodszych. Cały projekt ma na celu propagowanie zdrowego stylu życia. Błonia stały się popularnym miejscem na mapie Puław, gdzie spotykają się dzieci i dorośli, co służy wspólnej integracji, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Koszt wybudowania tyrolki wyniósł około 85 tysięcy złotych.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.